No witam serdecznie. I co, jesteśmy po pierwszym dniu RMR-ów. Niestety to było takie nudne, gdy to oglądałem, że gdy wstałem, w sensie gdy to oglądałem, to poszedłem spać na biurku. I teraz się budzę i to nagrywam. Żeby pięknie było. No co? No zdarzyło się coś bardzo złego dla nas wszystkich, czyli Imperial wygrało i to dosyć mocno z tymi NRG, które w sumie to NRG powinno wygrać to. No mają w składzie dawny Team Liquid. No to kurczę, źle się zapowiada. Pain wygrało, Furia wygrała, Complexity wygrało, Liquid wygrało. No w zasadzie wszystko, co miało wygrać, wygrało poza Imperialem. No kurwa. Ale tak sobie myślę, że nawet jeżeli Imperial by się nie dostało, to zobaczylibyśmy to samo, co na Antwerpie, że na przykład taką Furię albo Paina zrobiliby na zielono i to byłoby tyle. Ale trzeba obserwować. Zmieniła się też, zmieniła się. No ja się trochę pomyliłem, jednak jest inny format tych meczy, ponieważ te drużyny, które wygrały, które mają 1-0, dzisiaj o 17 będą grały 4 razy 4 mecze BO1, a potem te wszystkie drużyny, które mają 0-1, będą grały BO3. Czyli w sumie, jeżeli jakaś drużyna będzie miała cały czas 0 porażek, o kurwa, spierdalaj, 0 porażek, to będzie grała BO1. Więc w zasadzie, oj, to się nie jest to dobrze, no bo Imperial będzie grało z M80, które wygrało z Oddik. No ale to Oddik, kurczę, i to M80 to nie zagrali jakoś potężnie. Się skończyło chyba 13-10 czy coś. Się było blisko, żeby obie drużyny wygrały i to była taka padaka, że no, nie dało się tego oglądać. Wszyscy wyzywali ten CS amerykański, no. Więc patrząc na formę 80, to Imperial to wygra. Więc nie jest najlepiej. Ale jeszcze obserwujemy. Dzisiaj zaczyna się o 17. Więc zobaczymy. No sytuacja dla zielonych naklejek zaczyna się najgorzej, jak mogła się zacząć. Chociaż i tak to, co teraz się dzieje na rynku, to no chuj to wie, czy to nie pójdzie wszystko w dół i będzie koniec świata. No. Do widzenia.